Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gramy taką grę, którą mogliście się nie spodziewać, że będzie na moim kanale. Gramy w Brawl Stars, widzowie. To jest gra Brawl Stars i będziemy sobie grać, widzowie, pykać sobie pucharki i będziemy rozwalać przeciwników. Jak będziecie chcieli do mnie dołączyć, do znajomych, co nie? To tutaj widzę, tutaj są w ogóle jakieś dziwne rzeczy. Co tu? Nowe wydarzenie, zbiory klejnotów. Zadyma, jakieś, nie wiem, misje. Wydarzenia specjalne, kluby! Widzowie, będziemy w klubie. Star Dropy! Słyszałem, że one to się nazywają, to są Star Dropy. Tak słyszałem, widzowie. Tutaj są jakieś monety, tak to tak nazywam, tutaj są jakieś punkty dziwne, nie wiem, widzowie. Więc zostawcie suba i lajka, jak chcecie więcej odcinków z Brawl Stars i nie wiem, o co chodzi, <laughs> widzowie. Da, zagrajmy sobie w tą giereczkę. Zobaczymy, czy to w ogóle, nie wiem, jest fajna gra, czy słaba. Nie wiem, widzowie. O, tutaj Enemies number one. To się nazywam, co nie? Numer jeden. Jak będziecie chcieli mnie zaprosić do znajomych, to napiszcie w komentarzu. Aha, tutaj jakiegoś gościa na gitarze, który gra. Bo ja jeszcze grałem w wersji botowej i chyba on się tak nazywa, chociaż nie wiem. Ja go nazywam gościu gitarowiec. Musisz zbierać kostki ze skrzynki. Dobra. Będziemy zbierać sobie skrzynki. Wyłączyłem muzykę jeszcze, widzowie. Nauczyłem się wyłączyć muzyki. Może by, wiecie, było mnie słychać. Ja, widzowie, boję się trochę. Wow, rozwaliliśmy, ale ładnie. Patrzcie, widzowie, rozwali. A ja nie mogę się bać. Szybko. Łapać złodzieja. I wygląda, jakby był tym z Meksyku. No łap go. Nie no, widzowie, nie wiem. O! Co on ma? Ma ulta. Tak się to nazywa. Co widzowie, ja trochę oglądałem na YouTube przed tym odcinkiem, żeby się trochę dowiedzieć. Widzowie, od tego Brawl Stars. Ale nie za tych postaci, tych imion ich. Pa, widzowie, mamy tutaj starcie solo, widzowie, starcie solo i nie wiem, o co chodzi, muszę go chyba rozwalić. Dobra, tak, tak. Ej, jeho. Yeah. Widzę, rozwaliliśmy go. Pięknie. Mam punkty, zdobyłem punkty. Wyjście, widzowie, wyjście. Let's go get it, let's go. Co mamy? Punkty mocy. Wow. Punkty mocy. Proszę bardzo. Wow, to jest 170. Fajne. 75 postaci jest, widzowie. Widzę. Ale są drogie te postacie. Ja. Ja ci kręcę, widzowie.
O, tutaj nowi zadymiarze już wkrótce, oni to nawet dochodzą jacyś zadymiarze. Będzie grania dużo. Ej, co to jest? Ej, jetpack dostaje 100 jakichś kredytów. Wow, ej, tutaj są... Otwieramy, widzowie. Podwojone, jakieś tam, nie wiem. Proszę, dajcie coś mocnego. 100 jakiś błyskotek, widzowie. Fajnie. No i co tu mamy? Ej, jakiegoś kolejnym, jakby tak można powiedzieć, paki. Można tutaj robić openingi. Dobra, widzę. Ta gra mi się podoba. Bardzo rzadki. Punkty mocy. Graj. Wow, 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 wow. Widzę. A ja chciałem zobaczyć coś w sklepie. Ej, nie, pomiń, nie chcę tego. Nie, no weźcie to, usuwajcie mi z ekranu. Co tu jest? To są jeszcze gemy jakieś. Dobra, widzowie. To musimy chyba zagrać kolejną giereczkę. Nie ma żadnych, nie możemy odblokować żadnych postaci kolejnych, więc musimy zagrać grę, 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 żeby po prostu było. He. Dobra. 4 sekundy, 3, 2, 1. O! Coś, że tam pisze jakiś wy, nie wiem. Po prostu tak pisze, ja nie wiem czemu. Pyk. Jak to będzie przeszkadzał, to mogę to wyłączyć, jeżeli chcecie, widzowie. Może w ustawieniach to szykuję, że można to wyłączyć. To tego nie widzicie po prostu, bo może ten, usunąłem to w montażu, że tego nie ma. Ło. Pum! Ja, pum. A ja na to samo powiedziałam, bum. Dobra. Smutna emotka. Ja, bo to po nim. <laughs> Ale tą grę mi się fajnie gra, naprawdę. Ja nie wiem, widzowie. Będzie dużo odcinków z tej gry. Ale też będą krabowice, nie przejmujcie się. Też będą krabowice, nie tylko ta gra Brawl Stars, też będą krabowice, inna po prostu seria. Też będzie, widzowie, krabowice i po prostu... O. Ale w końcu inne gierki są, co nie? Dobra, widzowie, jest wielkie starcie. Więc chodźmy szybko grać w Brawl Stars. Widzowie, pyk, pyk, dobra, szybko, pyk, pyk, pyk. Ej, no nie ma tutaj żadnej postaci. Dziwne, bardzo dziwne. Co widzowie, ja się trochę zaczynam bać, tutaj widzę jakiegoś El Primosa. Tom. Toma. Pum. Pum. Wow, co ja dostałem takiego? Wow.
Ej, jakąś postać. Ej, on fajny ten ziom. Ja go znam. Widziałem go. Ej, co to jest? Co to jest, widzowie? Wiecie co, ja odbieram to. Co to jest? Ej, odblokujemy tą postać od razu. Ej, te postacie są fajne. El Primo się nazywa. Dobra, bardzo rzadki. Jessie, no taka średnia, ale dobra. Nie, sekret. Ja chcę to, to mi się najbardziej podoba. Ej, można grać w parze? Upgrade'ujemy je. Nita! Nitę zupgrade'ujemy. Zupgrade'ujemy też tego gościa. El Primo. Wow, ale ładnie wygląda, widzowie. Zaliloi, widzowie. Ej, patrzcie, tutaj są w ogóle rzeczy jakieś za klejnoty. Klejnoty? To się to tak, klejnoty. Dobra, widzowie. Wiecie, uczyłem się trochę grać w Brawl Stars i to zapominam. Też, bo się uczyłem i zapominam po prostu. Widzowie, uczyłem się grać w Brawl Stars. Jestem najlepszy w Brawl Stars. Nie no, jestem najgorszy tak naprawdę. To jest... Ej! Ej, ja tak będę wyglądał? W gierce? Ej, ale fajny. Ty, widzowie. Jak chcecie, żebyśmy, nie wiem, zostawcie, nie wiem, 3 lajki, wbijamy 100 pucharków. Tak, widzę. Może tutaj będę nagrywał jeszcze live z tej gry, nie wiadomo. Będą też drugie odcinki, ale z cięciami oczywiście, widzowie, żeby, wiecie, żeby ten odcinek nie trwał godzinę, bo jak ten odcinek będzie trwał godzinę, to nie wiem, to będzie przesada. Istna przesada. Proszę. Ja uśmiechnięta minka. Ej, ale to fajna. Ej, mi się ta gra bardzo podoba. Ja akurat gram Minecrafta, co nie? I się ruszę na tym samym, co w Minecrafcie. Ciekawe, czy się da z strzałkami. Nie, nie da się. Ale fajnie. To jest jak w Minecrafcie takim. I w Robloxie, co nie? Bo bardzo lubię tę grę. Wow. Ej, fajna w ogóle gra, mi się bardzo podoba.
Na czerwoną jak raz.
Może jak widzieliście, na przykład, nie wiem, jakieś feremi, coś takiego, to może to będą moi widzowie. Widzowie. Ale to się zrymowało w ogóle. Ej, 5 tych i dostanę tego. Star Dropa fajnego. Ej, mam 30 pucharków, widzowie. Bardzo fajnie. Ej, tutaj są jakieś dzienne misje. Misje sezonowe, widzowie. A ile ten sezon trwa? Jeden dzień tylko? Jo, ale to jest.
Może mieć.
To może za darmo? Nie, za pieniądze, widzowie. Za pieniądze to tak średnio. Ej, dobra. Następny cel. Ej, tu takie fajne nagrody się dostaje? 320 tego? Tego na nie wiem z czego. A co tu? Ej. Ej, tutaj mogę wiedzieć, jak kogo będę odblokowywał następnym. Tak, tego, potem będę miał tego z gitarowym, potem będę miał tą, potem tego. Ej, mogę wybrać, kogo ja chcę? Chyba sobie wybiorę tego kozaka. Nie wiem jeszcze kogo. O, ten wygląda fajnie z czerwonymi włosami. Ej, to jest ten, o, ten z bombami. Widziałem go, jak grałem samouczek. Ej, kto tu są? To są w ogóle inne jakieś postacie, widzę. Co to jest? Legendarny, widzę, jakiś legendarny. To są jakieś inne, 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 inne i kompletnie inne. Widzowie, możemy też te postacie trafiać ze Stardropa, słyszałem jeszcze. Więc też możemy zbrać, będziemy robić wielki opening. Widzowie, nie wiem, jak zostawicie 10 lajków, to robię wielki opening z tych Stardropów, z całego sezonu Brawl Stars. Naprawdę, widzowie. A oczywiście wam się spodoba. Widzowie, gramy ostatnią giereczkę, widzowie. W tym trybie. Czyli nie, czyli znaczy, że koniec, widzowie, odcinka będzie. Lub jak wygramy, to gramy jeszcze jedną rundkę, widzowie. Tak, jak wygramy, będziemy mieć number one. Mi się wydaje, że tak. Widzowie, dobra. To się rzekło. No dobra, tam jakieś pucharki. Pyk. Ej, ale. Ej, tryharduję. Dobra. Widzowie. Ale, pyk, musimy trafiać, wiecie co widzę, trzeba trafiać. Bo trzeba po prostu wygrywać giereczki, widzowie. Dobra, chodźmy szybko tutaj. I trzeba szybko rozwalić tego. O, bo. Nie mam odklejkę. Ojej. E? To jest mój oryginalny nick, widzę. Jak będziecie widzieć Feremis number one, to możecie, to ja w sumie. I widzowie, no ła. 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 Ła, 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 ła. Pięknie! Jej! Wygraliśmy! Number one. Co to za zwycięska passa? Ej, teraz zagramy sobie jakimś inną postacią, nie tylko tą. Co ty na to, widzowie? Zagramy jakąś inną postacią. Mamy tutaj tylko rzadki. A, to tylko ten syf, jak tak można powiedzieć.
A, widzowie, gramy ostatnią rundę, widzowie, ale innym zadymiarzem. Tak oni się nazywają, no zadymiarze, no piszę wam, widzowie, tak się nazywają, zadymiarze. Widzowie. Co to mamy? Dostępne za... Ej, drugi dzień ci tak będziemy mieć takie nagrody? Ta lub ten? Ej, fajny. Spoko. Bierzemy sobie tego bardzo kozackiego, bardzo kozacką postać, widzowie. I wiecie co? I idziemy rozwalić wszystkie te. I oni bardzo fajnie wyglądają. Wiecie co, widzowie, ten gość jest naprawdę bardzo kozacki, więc El Primo on się tak nazywa. Już wiem, jak on się nazywa. To jest mój ulubiony ziomek, El Primo. Dobra, widzę. Chodźmy tym El Primo tutaj. I chodźmy szybko tutaj. Pyk, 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 pyk. Oho. Ho, o, o, o. O, proszę. Widzowie. Pa, p, p. Kozacki, mamie. O, on jest kozak. P, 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 p. A. Co to jest? Wow! Wow, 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 wow. Ej! Dobra. Widzowie, to już by było na tyle. Możecie zasubskrybować kanał, jak mam bijać te pucharki. Do więcej takich... O, okej. O, dobra. Otwieramy. I widzowie, to już by było na tyle. Możecie zasubskrybować kanał. Ej, co to jest to? Ej, dobra, widzowie, wytestujemy to w kolejnym odcinku, więc to już by było na tyle i na razie i cześć.